Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś kontynuujemy runy i ciasteczkowy sklepik. Dziś zaczniemy od runy Wunjo, ponieważ runa Wunjo patronuje okresowi pomiędzy dwudziestym czwartym września a czwartym października. No i osoby, które są urodzone pod runą Wunjo, są, obchodzą teraz w tym okresie urodziny. Więc zaczynamy od runy Wunjo, która jest również znakiem spełnienia, szczęścia i dobrego nastroju. Także zobaczmy, co nasz ciasteczkowy sklepik ma dziś dla osób z ru-, spod runy Wunjo. Otwieram ciasteczkowy sklepik. Chciałam Wam pokazać, że tutaj jest naprawdę bardzo dużo um, rad, bo ciasteczkowy sklepik jest bardzo mądrym <laughs> sklepikiem. <laughs> W związku z czym zaczynamy. Co dla runy Wunjo? Pomedytuj. Proszę bardzo. Pomedytuj. To jest rada dla rudy, runy Wunjo. Zobaczmy w takim razie, co dla runy Hagalaz, która jest runą obchodzącą urodziny, czyli osoby u-, urodzone pod runą Hagalaz pomiędzy dwudziestym czwartym kwietnia a piątym maja. I runa ta mówi również o radykalnej zmianie. Także jest to taka runa, która no, przechodzi przez trudności i mm, no, doprowadza do zmiany. Zobaczmy, co dla osób spod znaku Hagalaz. Nie ucz świni latać, bo tylko zmarnujesz czas i wkurzysz świnię. No tak, to się bardzo przydaje taka rada, <laughs> powiem wam. <laughs> Chociaż czasami trudno się poddać. <laughs> Dobrze, zobaczmy w takim razie, co dla runy Nauthiz, czyli dla osób urodzonych pomiędzy czwartym grudnia a siedemnastym grudnia. I ta runa pomaga również w tym, ażeby przejść przez przeszkody, przejść przez trudności i ucisk. Więc zobaczmy, co nasz ciasteczkowy sklepik poradzi osobom urodzonym pod znakiem tej runy. Hm. Od żuru chłop jak z muru. No więc jeżeli jest taka <laughs> potrzeba, no to zróbcie chłopu żuru. <laughs> Dobrze. Tutaj odłożę, żeby nie było, że tutaj coś podglądam, bo nie podglądam oczywiście. I zobaczmy, co dla runy Isaz, czyli dla osób, które urodziły się pomiędzy osiemnastego grudnia a piątego stycznia. No i czasami te osoby y, wnoszą potrzebę y, bycia w ciszy, zatrzymania, takiego zastoju, który powoduje, że zmieniamy punkt widzenia i taki, taka kropka nad i, która pozwala nam podjąć decyzję w pewnych kwestiach. Także zobaczmy. Zobaczmy w takim razie, kto chce psa uderzyć, kij zawsze znajdzie. Więc dla runy Isaz jest taka informacja. Więc nie myśl, że to coś jest z tobą nie tak. Zastanów się, czy ta osoba nie wydoszukuje się właśnie po to, żeby spełnić swoje potrzeby. No a co dla runy Jera, czyli dla osób pomiędzy szóstego maja a dwudziestego maja? Runa Jera, czyli pokazująca przejścia kolejnych cykli, pór roku i jest to również runa związana z rozwojem i no, świadomością, że pewne rzeczy potrzebują czasu. Myślę, że to jest taka podobna energia do y, niektórych y, spraw związanych z kartami Tarota. No i zobaczmy, jaka to jest rada. Nie jest ważne to, co możesz złapać, ale to, co możesz utrzymać. No proszę, również zgodne z energią runy Jera, więc zastanawiajmy się, osoby spod znaku runy Jera, czy warto pewne rzeczy na, łapać na krótko, czy może zastanowić się, co można złapać i utrzymać. No. Wszystkiego dobrego dla wszystkich osób, które do tej pory uczestniczyły i były już wymienione. No a co dla runy Eihwaz, czyli dla osób urodzonych pomiędzy piątego października a dziesiątym, a dziewiętnastego października, czyli dla runy, która wnosi stałość, radość związaną z zaspokajaniem naturalnych różnych potrzeb i skłonności, wnosi sukces, czyli taka energia wzrastającego drzewa, drzewa świata. Także to jest dość istotne. Więc pozdrawiam serdecznie osoby spod znaku runy Eihwaz i zobaczmy, jaka jest rada.
Wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie. No a w takim razie zobaczmy, co mają, ma nasz ciasteczkowy sklepik dla osób spod runy Perthro, czyli osób urodzonych pomiędzy dwudziestego października a trzeciego listopada. Ta runa to jest takie otwarcie się na życiową grę. I jest to również taka runa, która mówi o otwarciu się na towarzystwo, na no, przebywanie w miłym środowisku. Wszechświat jest cierpliwy, zaczeka, aż będziesz gotów. No więc taka rada jest dla osób urodzonych pod runą Perthro. Dobrze, pozdrawiam serdecznie. A co dla osób urodzonych pomiędzy szóstego stycznia a dziewiętnastego stycznia, czyli pod runą Algiz? Runa Algiz to ochrona, wspaniała ochrona, uzdrowienie symboli, symbolizuje dłoń, gałązkę, która może również chronić. No i również niesie ze sobą realizację celu. Zobaczmy, co ma dla Was ciasteczkowy sklepik. Wybacz i ruszaj przed siebie. Hm. Piękne. Dobrze, życzę wszystkiego dobrego. I w takim razie co dla osób, które są urodzone pod runą Sowilo? dwudziestego pierwszego maja, czwartego czerwca. No, Sowilo to słońce, oświetlenie, oświecenie. No i oczywiście takie przebicie się przez trudności. Mm. No na pewno powodzenie w nauce i szczęście. No to zobaczmy, co ciasteczkowy sklepik ma dla Was. Żyj tu i teraz. Przeszłość ode-, odeszła, przyszłość jeszcze nie nadeszła. Proszę, to dla Was na dziś, na Wasze dziś <laughs> i serdecznie pozdrawiam. A co dla runy Tiwaz, czyli osób urodzonych pomiędzy dwudziestego stycznia a trzeciego lutego? Runa Tiwaz to dążenie do celu. Widzimy tą strzałę, która niesie również ze sobą sprawiedliwe zwycięstwo. Zobaczmy, co powie nasz ciasteczkowy sklepik. Każdy balon pęknąć musi. No proszę. Ja myślę, że ta strzała pomoże w przebiciu tego balonu, który pewnie wchodzi Wam jakoś w drogę bądź w oczy, kole. Mm, więc życzę, ażebyście sobie z tym balonem, który Wam w jakiś sposób ktoś <laughs> przed oczami przesuwa w tą i z powrotem, no, żeby jak najszybciej pękł.
Dobrze. <clears throat> No a w takim razie i serdecznie pozdrawiam. Co dla runy Berkano? Dla runy Berkano, czyli osób urodzonych pomiędzy czwartego lutego a osiemnastego lutego, no to mamy tutaj, no to runa widzimy, która wskazuje na opiekuńczość, ochronę również, takie kobiece symbole. No więc zobaczmy w takim razie, co jest dla tej osoby. Nie wierz we wszystko, co myśli twoja głowa. No proszę. Czasem można sobie z tym poradzić w ten sposób, żeby zamiast myśleć, wierzyć w to, co myśli głowa, uwierzyć w to, co czuje serce. Ale osoby pod znakiem Berkano na pewno o tym wiedzą, <laughs> bo to jest taki dość opiekuńczy i czujący znak. Także serdecznie Was pozdrawiam. A co dla runy Eihwaz? Dla runy Eihwaz, czyli osób urodzonych pomiędzy piątego czerwca a dziewiętnastego czerwca. Zobaczmy, co tutaj się pojawi. Tutaj chowam, żeby nie było. Daj się życiu zdarzyć, ono ci pokaże. Runa Eihwaz, czyli partnerstwo, praca zespołowa, dynamiczna harmonia w działaniu. <clears throat> Także tutaj jest dla Was rada. Daj się życiu zdarzyć, ono ci pokaże. No, pokieruję tobą, pokieruję. Serdecznie pozdrawiam. A co dla runy Mannaz, czyli osób urodzonych pod czter- od pomiędzy czternastego listopada a osiemnastego listopada, to jest runa symbolizująca człowieka, który poszukuje. On więc y, myślę, że osoby pod, urodzone pod tą runą dużo zastanawiają się, medytują, poszukują i dzięki temu mają szansę na szczęśliwe życie oparte na energii serca. Jeśli nie podoba ci się, gdzie jesteś, rusz się, nie jesteś drzewem. Proszę bardzo. Hm. No i tego Wam serdecznie życzę. A w takim razie, co dla osób urodzonych pod znakiem runy Laguz, czyli pomiędzy dziewiętnastego lutego a piątego marca.
No to jest energia, która przebija się przez powierzchnię jeziora i mówi, że to, co głęboko, jest inne niż to, co widać na zewnątrz. Jest to również źródło życia i rozwój, dostęp do podświadomości. <clears throat> Zobaczmy, co ma dla Was ciasteczkowy sklepik. O, dwa. <laughs> Dobrze. Nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka. No, więc się nie martwcie. <laughs> Nie pchaj się na afisz, gdy nie potrafisz. No, a to trzeba przemyśleć. <laughs> Dobrze, więc serdecznie Was pozdrawiam. No i życzę wszystkiego, co najlepsze. A co dla runy Ingwaz, czyli osób urodzonych pomiędzy szóstego marca a dwudziestym pierwszym marca, czyli osób pod runą modlitwy, medytacji, uwolnienia się od walki z losem i runa pomyślnego zakończenia. Zobaczmy w takim razie. Wychodzę z energii braku. No proszę. Tego Wam serdecznie życzę i serdecznie również pozdrawiam. A co dla energii Dagaz? Dla energii Dagaz, czyli dla osób urodzonych pod runą Dagaz i jej energią, czyli energią przebudzenia, wielkiej odmiany losu i mm, definitywnego zakończenia trudnego okresu. Twoje życie nie jest twoje, jeśli martwisz się o to, co pomyślą inni. Hmm, proszę. Ślę taką energię i serdecznie pozdrawiam. A co dla runy Othala, czyli dwudziestego czerwca, a piątego lipca. Pozwól życiu się zdarzyć. A energia Othala to jest energia takiego osadzenia w, w materii. To jest również po, produktywne użytkowanie tego stanu posiadania. No, jednym słowem ugruntowanie. Więc pozwól życiu się zdarzyć, natomiast ty i tak jesteś ugruntowana. Tak myślę. I serdecznie pozdrawiam.
A zobaczmy, co dla runy Fehu, czyli dla osób urodzonych pomiędzy dwudziestym pierwszym lipca a czwartym sierpnia. No, runę Fehu to chyba wszyscy znają. To jest runa mm, materii, zdobywania pieniędzy, obfitości wszelkiego rodzaju i no, również runa lepszego początku. Zobaczmy. Szczęście to wybór. No proszę, idealne, prawda? Szczęśliwy nowy początek. Szczęście to wybór. Widocznie runy Fehu w najbliższym czasie dokonają jakiegoś dobrego wyboru, więc tego Wam serdecznie życzę. A co dla runy Uruz, czyli osób urodzonych pomiędzy dziewiętnastego listopada a trzeciego grudnia? No sprawdźmy. Runa Uruz to jest taka runa, która potrafi zadziałać i daje właścicielowi lub osobom, które korzystają z tego znaku, wpływają, wpływa na podświadomość, dając wzrost sił, wzrost witalności, wzrost poczucia mocy. Nie marnuj czasu dla próżnego hałasu. No proszę. Na pewno runa Uruz i osoby pod tym urodzone pod y, znakiem runy Uruz wiedzą, co to znaczy, są, no, gromadzą tą energię po to, żeby użyć we właściwym momencie. I serdecznie Was pozdrawiam. A co dla runy Thurisaz, czyli dla osób urodzonych pomiędzy dwudziestym drugim marca a piątym kwietnia. No to jest gigant. Runa, która mówi o tym, że no, osoby pod tym znakiem są silne, wytrwałe i potrafią przebijać się przez trudności i wzrastać. Bardzo mocna runa. I zobaczmy w takim razie, co osoby pod, y, urodzone pod tym znakiem. Spróbuj nowej techniki. No proszę. Hm. Nowego kierunku, nowego sposobu. A z kolei osoby, które mają jakąś trudność właśnie z przebiciem się, nie, nie, pod, nie spod tego znaku, ale ogólnie wszyscy, mogą ten symbol medytować. To jest również symbol młotu Tora i symbol być może takiego właśnie kolca, który przebija się przez trudności. Więc na poziomie podświadomym ta runa bardzo pomaga właśnie w zwiększeniu poczucia sprawczości. No a osobom tym, które się urodziły w tym czasie, życzę wszystkiego co najlepsze i prób nowej techniki.
Dobrze, a co dla osób urodzonych pod znakiem Ansuz, czyli pomiędzy piątym sierpnia a dziewiętnastym sierpnia? Ansuz to czar słowa, czar mówienia, elokwencja, no i rozsądek. I również taka płodność słowa, duchowości i e, kierunku, więc świadomość kierunku. Nie jesteś ofiarą. No proszę. Czyli osoby, które urodziły się pod symbolem, pod znakiem runy Ansuz, no oprócz właśnie czaru słowa mogą również wejść w energię tego, że nie są ofiarą. Cokolwiek robią, to dlatego, że no po prostu tak je prowadzi ym, wszechświat i na pewno mogą wierzyć w to, że tutaj jest dla nich miejsce. Nie jesteś ofiarą. No, dobrze. A co dla runy Raidho? Czyli dla osób urodzonych pomiędzy czwartym kwietnia, e, przepraszam, szóstym kwietnia a dwudziestym kwietnia. No, runa Raidho to oczywiście podróż i podróż, co ciekawe i istotne, we właściwym czasie. Także jest to runa również, która lubi prawdę i wali tą prawdę między oczy. Jest to również symbol tarczy słońca, więc to są mocne em, energie. Nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka. No proszę, była już ta um, rada, ale widocznie runa, osoby spod runy Raidho mają um, tutaj taką sugestię. Proszę przemyśleć. Dobrze i serdecznie pozdrawiam. Co dla runy Kenaz, runy kreatywności, runy takiej, która pomaga przejść przez jakieś takie trudne chwile bez pomysłu, runa transformacji, odnowienia, również oczyszczenia i płodności. Więc jest to również runa, która mówi o ogniu, tak? No proszę. Nigdy nie negocjuj z intuicją. To jest dla osób pomiędzy dwudziestym sierpnia a trzecim września. Proszę, nigdy nie negocjuj z intuicją, no bo intuicja wie najlepiej. No. No więc życzę siły woli i tego, żeby posłuchać intuicji. I serdecznie pozdrawiam. No i ostatnia runa Gebo dla osób pomiędzy czwartym września a dwudziestym trzecim września. Runa Gebo to dar, podarunek i często duchowy dar, obfitość, być może również i ślub czy wesele, połączenie.
Zobaczmy. dziesięć procent czegoś jest, czegoś jest lepsze niż dziewięćdziesiąt procent niczego. Hm. No, nie da się ukryć. Jednym słowem, lepszy wróbel w garści niż kanarek na dachu. No, no dobrze. A w takim razie jeszcze rada dla wszystkich nas. Zobaczmy, jaką my tutaj radę będziemy mieć od tych kart dla wszystkich, którzy w tej chwili oglądają. Oj, oj, oj. No. Medytacja dla uzyskania mm, jasności sytuacji. No to działamy. <laughs> I tym optymistycznym akcentem zamykam ciasteczkowy sklepik i zapraszam Was na kolejne spotkanie. Mm.